No tak, kto mógłby zrobić lepsze Soulsy niż ojcowie gatunku? Bez dwóch zdań można uznać Elden Ring za opus magnum studia, chociaż ja jakoś nie dostrzegam tutaj przełomu, który zapewnił grze tyle maksymalnych ocen. Jest trudno, a trup, głównie nasz, ściele się gęsto, choć to nie jedyne, co produkcja ma do zaoferowania. Opowieść o krainach pomiędzy oraz naszym protagoniście mającym wykosić eldeńskich władców i inne plugawstwo powstała ponoć przy udziale George'a Martina. Trochę szkoda więc, że takie dzieło zaserwowano w typowej dla From Software formie i to niejako na graczu spoczywa obowiązek szukania skrawków informacji. Tak oszczędne dawkowanie wiedzy o świecie, w którym jesteśmy, wydaje się być marnotrawstwem talentu pisarza. W moim przypadku, jeśli coś pchało mnie do przodu, to najczęściej był to niepozorny znacznik wskazujący ogólny kierunek bytowania kolejnego bossa do eliminacji. Największą nowością jest otwarty i rozległy świat, który pasuje do tego typu gry doskonale. Zawsze znajdzie się miejsce, które przyciągnie naszą uwagę i da szansę rozwinąć postać. Podróż przez ogromne, otwarte lokacje bez zatrzęsienia znaczników misji i aktywności to niezwykle odświeżające doświadczenie, to fakt. Szkoda tylko, że twórcy kurczowo trzymali się niektórych rozwiązań i niestety na dłuższą metę brak nawet prostego dziennika jest męczący. Czasem nawet trudno mi było określić, gdzie zadanie się rozpoczyna i kończy. Oczywiście nie chciałbym setek znaczników, bo to faktycznie zrujnowałoby eksplorację, ale prosty zapisek, dajmy na to w formie dziennika, byłby w sam raz. Dla mnie Soulsy to zawsze była eksploracja, najczęściej zwieńczona przykrym obowiązkiem, jakim jest walka z bossem. I oba te aspekty twórcy dopracowali niemal do perfekcji. Odkrywanie niesamowicie wciąga, a widząc coraz to nowe poczwary, zachodziłem w głowę, komu rodzą się takie pomysły. Niektóre starcia są równie efektowne, co brutalne i piekielnie trudne. Bossowie nie mają litości, często wymagają perfekcji i dokładnego poznania ich ruchów. Gra na każdym kroku chciała mi dowalić i po kilkudziesięciu godzinach zaczęło mnie to nieco męczyć. W zasadzie to żaden element gry, no może poza otwartym światem, nie jest tutaj przełomowy, choć zyskał na skali. I nie jest to wada. To nadal produkcja dla fanów gatunku z całym znanym pakietem wad i zalet, które wspólnie czynią tego typu pozycje tak popularnymi.